Siema, kolejny live dzisiaj właśnie z Frustfim.
Siemano.
Kurde, wiesz, co mi się zrobiło? Że mi się zrobiło, że jakby ten w tym, jak mam to takie na dole ile jest osób, to ja mam to jakby dopiero od 13 i nie wiem, jak to przesunąć. To się samo zrobi? Dobra, nieważne. Gramy rundę. Siema.
Sprawdzę, czy działa.
Chyba działa.
Sprawdzam.
Powiedz, czy laguje, czy coś się robi.
Nie no, działa git.
I działa?
Git.
Okej, to dobrze. A są bardzo opóźnienia, czy nie? Nie, w ogóle prawie nie ma. Może 5 sekund. Ciu.
Bo później jeszcze wstałem. Kiedyś nie miałem.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, może dawaj na to, na Kevina.
Okej. To się nazywa Kevin?
No. Tak. Nie ta miejscówka to jest. Jak mnie laguje, to ja mam na przycisk gadany. O, jak...
Okej, ja lecę po skrzynki dwie. Ja sobie dwie skrzynki zabrałem. Nie wiem, ile to jest. Chyba ty też tam masz dwie. Ja sobie tu lecę. Chyba że ktoś tu weźmie.
Halo?
Halo.
Słyszysz mnie? Mam na myśli...
Dobra, ja kogoś zabiję. O, mam fortecę kieszonkową.
Ja muszę na razie, nie będę się odwalić.
Ja mam słabą broń. Ja mam ogólnie słabą teraz. Ktoś mnie zaraz pewnie zabije.
Ja się leczę. No nie! Prawie się uleczyłem, ale... No i super.
Halo?
No, miałem dosłownie milisekundę do...
Dobra.
Miałem milisekundę do ogólnie leczenia. I właśnie, no, ktoś mnie zabił.
Ja lecę po ciebie, tylko wezmę broń jakiś. Ja sobie zmieniłem to. Zmieniłem sobie gadanie. Żebym miał zamiast V, to zmieniłem sobie na małą trójkę. Wkurza mnie ten dźwięk trochę. Ja
Dobra, to ja poczekam. Ale masz moją kartę?
no.
No nie, już nie masz.
Ale to nie lecę.
Tam już nikogo nie ma. O, jak coś, to on jest słaby, tylko ja się leczyłem, miałem milisekundę i skoczyłem i on mnie trafił.
O!
Miałem 20 HP. 20 chyba 4. Dosłownie milisekunda, naprawdę. Jakbym nie skoczył, to bym się jeszcze uleczył.
Patrz na to.
Masz moją... Co? Dobra, weźmiesz moją kartę? Znaczy już wziąłeś, ale... Ulecz mnie.
Gdzie jest? Lecę.
Okej.
Ktoś leczy to. Koc chyba.
O kurde. Chyba uciekaj, wiesz? Aj, uciekaj może. To takie wie. Chyba dobrze buduję. No jest kolejna runda. O, jak to się robi, żeby to się przesunęło? A może tak? Nie. O kurde. Jak to się stało? Ej, co to jest DVR?
DVD?
No, DVR.
DVD. Nie wiem, a DV.
DVR.
Nie wiem. A jest to live?
DVR. DVR znaczy.
D, V, E, nie wiem.
Aha. No niby jest chyba.
A jest.
Zobaczę. No cały czas niby jest. Pisze mi, że jest dobre połączenie, a nie doskonałe, a więc no, może mogło być lepiej, ale no. Statystyki. Bim, bam, bum, sasy.
Right foot creep, ooh, walking with that heat. Look around, stay low, make sure they don't see. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heat. The devil under.
Znowu jedziemy na tą wyspę? A tu? Lecimy tu, okej. Sasy, bim, bam, bum.
Look at
Sis. Idealnie. A nie, to ty, ale tam jeszcze. O kurde, ej, cześć, jakie mam i ten rzeczy na start? Mam legendarną beczkę, tą do leczenia i mam jeszcze wyrzutnię rakiet epicką z jednej skrzynki. Z jednej skrzynki mam beczkę. Mam beczkę legendarną, tą i mam jeszcze wyrzutnię rakiet. Na start, a ja chciałem mieć pompę. Na przykład coś innego. I mogę takie coś, ale ja ogólnie lubię wyrzutnie rakiet, bo kogoś w paru tam poprzednich rundach jak gram bez snajpu, z Frostwind, to zabiłem kogoś z 55 metrów. I ona jest ogólnie koks.
Demo auto, no.
Okej. No ja nie mam broni oprócz wyrzutni rakiet. O, przyssak, nie mam nic.
Aha, na pewno. Chłopie, oszalałeś, ty masz już tego. Chłopie, lepiej się zajmuj walką z tymi szczurami, a nie.
Ale ja nie mam żadnej broni oprócz...
To masz twoją rakietnicę.
Co ja mam?
Uciekaj! Skacz, skacz! Weź mnie! Weź mnie i skacz!
No bo Jezu!
Mogłeś ze mną polecieć.
No ty mogłeś nie ginąć. Mogłeś też uciekać.
Ja się z nimi biję.
No to się biłeś, dobra, ale ja nie miałam żadnej broni. Jakbym miał pompę, to bym od razu zabił.
Ja też mam jakiegoś, kurde, daj mi 5 HP.
Zobaczę sobie zadanie, bo nie mogę, cały czas nie mogę wbić tego 39 poziomu. Mam sobie podziękować kierowcy busa 5 razy i tam jeszcze coś. Ale mam 2 razy, więc jeszcze parę meczy. Teraz sobie podziękuję. Jak coś, to się dziękuję B. Chyba. No B. Saucy Big Bam Boom.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet.
Dobra, kolejny raz chyba tam lecimy, czy nie?
Tak. Potem no 50, koło 50. O. Zadania. Dzień.
Napiszcie widzowie, czy chcecie jakiś odcinek. Albo tak. Może jakiego short.
O.
Albo tak.
No.
Czy może z Robloxa będziecie chcieli jakiś odcinek.
Albo. No, albo ja mogę nagrać ten odcinek na mój kanał.
No możesz sobie potem ze mną dać. Ale nie wiem, czy dzisiaj, bo ja ogólnie jeszcze trochę lekcji sobie muszę trochę jeszcze lekcje zrobić.
No nie było czwartek i piątek robię w szkole. Jeszcze nie odrobiłem ze środy zadań pracy domowej.
Wiesz.
O Jezu. Ja jutro muszę to wszystko zrobić.
Ja zbyt nadal nie <laughs> będę odrabiał. A potem do mnie przyjdzie kolega. A potem jadę do centrum. Kurde, nikogo tutaj nie było. Czy to jest forteca kieszonkowa? Tak, to jest forteca kieszonkowa. To rzucił jakąś... To rzucił tą disco bombę. To ty?
No. Dobra, nagrywaj to. Nagrywaj to.
Co?
Ale masz za mną jest kamera. Weź się trochę oddal. O tam gdzieś, do tej rury. Pan
Będzie skakał.
Paweł będzie pkał. To się kameruje. To się kameruje.
To się kameruje.
Mamy tutaj profesjonalny monster truck zaraz przyjedzie.
Ale to się kameruje!
No będzie profesjonalny monster truck.
Eee!
No i pan Paweł będzie skakał.
<laughs>
Aaaa! Dobra, chodź na dół, zrobimy pana Pawła wersji 2. Chodź o tam.
Czekaj.
Ale nie idź tam, bo tam się nie da. Chodź na ten kamień.
Ale poczekaj. Sobie ogólnie muszę tam wziąć. Muszę znaleźć sobie pompę. O kurde, deska!
Chodź na kamień, przyjedź tu deską. I przynieś mi tę deskę, ja zrobię pan Paweł.
Ale ja mam je.
No to oddam ci ją potem.
A! Ej, mogę tu wejść czy nie?
Nie idź na razie!
A co się stanie, jak tam wejdę?
Poczekaj tam na mnie. Zaraz zobaczysz, bo ja pierwszy zrobię pan Paweł do tego.
Ale deską?
Oddaj mi tą deskę i nagrywaj. Ale ja ci oddam tą deskę, tylko nie!
A ta deska, bo... Ale ta deska, ten,
No.
Ale ta deska...
Dobra, patrz, nagrywaj to.
Ale nie, poczekaj, stop, stop, stop. Czy ta deska to potem wróci?
No. A!
Aha. Nie wróci?
No, patrz, co się za to dzieje. O, jaki motrika!
Co jest?
169 koła!
Co tu się dzieje w ogóle?
To jest moja ulubiona koszula.
Ło, chłopie, ja robię jakiegoś leniwego płaszczaka i 300, 400 koła.
To się kameruje!
Pół milion zrobiłem na tym, chłopie.
Co?
1 500 000.
Ej, mogę już moją deską?
Zaraz, chcę to zrobić 2 miliony. Trzeba obracać się.
No trochę mogę.
O kurde, spadła, bo ona spadła. Ona mi wypadła, gdzie ona jest?
No to super.
Ona gdzieś tu jest. Ona gdzieś tu jest,
Super.
bo ją zepsułem, bo zrobiłem na niej 1 500 000.
Gdzie ona jest?
Nie wiem, gdzieś tu.
Ja. No, super, no.
Szukamy. O, golfem tam wjadę.
No czego ty mnie oszukałeś? Ja...
No bo nie chciałem. Jak tam kiedyś wjeżdżałem, to myślałem, że... Dobra, jedziesz ze mną golfem?
Zaraz.
To ja już zamawiam nam golfa.
Ej, a ona mogła od tego zginąć?
Nie, nie, raczej nie. Chyba że spadła. Bo ona spadła chyba.
Poczekaj.
Ona zdechła chyba.
Wezmę od... Aha.
To wsiadaj, ja cię zawiozę. Albo ty kieruj.
Okej.
Jedź tam do środka.
One, two, three, the sum for the spin shot.
O,
No kurde, kto tu rzucił disco bombę? Jestem...
jestem tu!
Jak?
Gdzie ona jest? Widzę, jak to tu leci! Wsiąść chcę do tego!
Gdzie ty jesteś?
Kurde. Oj, no, to jest tu! Ej!
Gdzie ty jesteś?
Jestem w tym wózku! O nie!
To jest disco.
O, ty.
Co to?
Musisz wsiąść do tego wózku!
Nie, no to jest disco bomba.
Tu!
Czekaj, bo ja tańczę!
Bo ten wózek chyba wybuchł, a nie jest. Bo ten wózek został pożarty. Jadę do ciebie.
Forteca kieszonkowa.
Ty kierujesz.
Ej, a może ja tam wrzucę fortecę kieszonkową?
Dobra.
Nie!
No wsiadaj, chodź do mnie.
Poczekaj! Nie potrzebuję, ja tam chcę wrzucić fortecę kieszonkową. Bo to jest jeszcze jedna.
To rzuć.
Okej, uwaga.
Dobra.
Forteca kieszonkowa.
Ja tam włażę. Wsiadaj do wózka, lecimy tam wózkiem.
Co ja robię?
Wsiadaj!
No ale ja jestem w tej jakiejś dziwnej burzy. Wsiadam, czekaj.
Wiesz, że ta wyspa w następnym sezonie poleci do góry, tak?
Serio?
No. Chodź, bo tak kiedyś było, prawdopodobnie. Chłopie, my tam zjedziemy na dół. Nie!
Nie!
Trzymaj, trzymaj się mocno!
A wtopa! <laughs> A!
Możesz się... Tu jest! Musisz do niego wsiąść!
Ej, może ja będę kierował?
Jest! Jestem w tym wózku.
Ej, może ja będę kierował?
Wózek mi ucieka. Panie wózku, wracaj! Wózek, gonię cię! Jestem w tym wózku! Tu jest.
No kurde, poleciałem! Ej, czekaj, mogę kierować?
Ty kierujesz, tak.
Poczekaj, tylko pojadę po te skrzyneczki.
Jestem Barbie.
Po te skrzyneczki. O, Skar.
Kieruję.
O, krzaczor.
Zaraz będę kierował, jak nie przyjdziesz tu.
Poczekaj. Ja tylko nałożę na siebie krzaczora. I lecę. I tego. I usunę znacznik. To ty strzelałeś? Nie, to wcale nie ja.
Siadaj, Kevin.
Jedziemy tam. No co ty robisz?
W powietrzu.
Gdzie jest ten wózek?
Tu.
Gdzie? A jeszcze raz kieruję, czekaj.
To się nazywa cztery.
Tylko nie rzucaj niczym. Uwaga. Wjeżdżamy tam jak Jan Paweł.
Już nie mam.
Jak Jan Paweł II Symulator trzeci.
Dobra. Ja zaraz przyjdę.
Okej. No to wjeżdżamy chyba. Ganifano! Kurde! Porażka! Ej, bo porażka jest. No leć tam, leć! Lecisz, dajesz. Lecisz. Ja tak przytrzymuję. W! W tak przytrzymuję. Proszę. Proszę. No proszę. Nie. Chcę. Chcę tu. No nie, no chcę tu.
No co to jest?
Halo, co się stało?
No patrz, gdzie ja jestem!
To chłopie? Tu się da wlecieć. Najbardziej zbudowane. Tu zaraz burza przyleci. Ja bym polecał nam się zmywać.
Okej.
Ja będę tu lubił.
Czekaj, bo ja próbuję tam jeszcze raz wejść.
Ej, strzelamy w Kevina.
Ej, opłacam... Milion Scovilla! Nie, no dobra, ja lecę.
Dobra, to ja wsiadam do Kevina i lecę. Kevin, dziękuję za wystrzelenie.
Lecimy dół. To ty strzelasz?
Kevin wrócił. Nie.
Aha, to ktoś we mnie strzelał.
Ja chyba widzę jakieś Kevina.
Snajperką chyba. Poczekaj, zobaczę, może ktoś jest na live'ie.
O, siema.
Aha, nie ma. A ktoś był chyba. Chyba, że to ty.
Nie, to ja.
<laughs> Ale dwie osoby były. Dwa wyświetlenia.
No to ja byłem dwa razy.
Aha.
Pokażę ci coś?
No. A ja wiem.
Wow.
No.
To są ludzie. Rakietnica Bogdela. Backstone.
Ganifanu.
I co to jest?
To są ruchome piaski, które nic nie robią.
I to powinniśmy stąd się zmywać, Marcin.
Czego, Marcin?
Wsiadaj, mordko.
Okej, ale to jest nasza ostatnia runda, kolego.
Tam.
No bo... No bo...
Tam jedziesz, ale wiesz, że już tam nic nie ma, po co ty tam jedziesz?
Gdzie my jedziemy?
Ale ty mówisz, że gdzieś tam potem jedziesz, tam nie będę zdradzał. No dobra, wsiadaj, no jedź już.
No ale...
Po co tam jedziesz?
No bo... No chcę. Nie wiem po co, ale no nie, no zaraz to buchnie. Czego to nie wybuchło?
<laughs> Tak kiedyś było.
<laughs> Co?
Jak nie kiepsko. Zedytowałem ci. Chodź.
Patrz, to jest najniebezpieczniejsza wyprawa przez świat.
Fani fano. Ganana fani fano.
Przeszedłem to!
Gdzie ty jesteś?
Patrz, nigdy tego nie No za mostem.
Marcin, gdzie ty? O kurde, Marcin.
Kurde, Marcin.
Marcin. No weź ty Podlasiu jeden.
Ty kiedyś też tak, wiesz, ty kiedyś też mi tak zrobiłeś.
<laughs> Ale ja mam mało HP Podlasiu.
No i co z tego? Ja kiedyś przez to zginąłem i się runda skończyła.
Aha.
A ty po pierwsze ty masz więcej niż ja.
<laughs> No, ale ty masz więcej normalnego HP. A liczy się normalny HP, bo przez te normalne to skaczesz, robisz inne różne rzeczy.
Bam.
Na przykład big.
Patrz, ej, patrz. Patrz na to. Czekaj, nie to, patrz. Ci, panie Dyrkejczyk. Proszę, to masz młody.
A jestem widoczny?
Mi się podświetlasz.
Aptekarka. Dobra, ale...
Muszę tutaj zostać.
Jak, kolego? Przecież my wyruszamy jeszcze w daleką podróż.
Nieprawda. Idziemy tam.
Zaraz muszę kończyć. No musimy to szybko zagrać.
Dobra, ziomuś. To ty, musimy się ukryć. Pisiory nas znalazły.
Jest bardzo mało. Mam bardzo pisiury.
Pisiory nas znalazły. Edytować pisiory.
Ty jesteś pisior. No nie, no ale zaraz będzie ten. Jest 6 osób. Musimy zabić jakiegoś...
Edytować!
Wiesz, że my zabiliśmy 0 osób w tym meczu. <laughs>
Bo cały czas się bawiliśmy tym Kevinem.
Kevinem.
Tam są Rosyjczycy. A, snajperkowcy! Znaleźli nas! A, znaleźli nas! Tam są! Musimy uciekać do bunkru! Pamiętasz bunkier?
Pamiętam bunkier. O kurde.
Bracie, mam 4.
Bracie!
Braci się nie traci!
Ty widzisz, ile ja mam HP?
No zobacz, ile ja mam.
<laughs> Ale ty masz pewnie coś do leczenia. Teraz masz więcej ode mnie.
No. Musimy uciekać, braci się nie traci. Uważaj, bo tu jest pułapka! Jak wyjdziesz, to cię wysadzi!
Musimy się schować w tym bunkrze. Au! Uciekaj stąd, nie dasz z nim rady.
No. <laughs>
Dobra, muszę kończyć, pozdrowienia z live'a, do widzenia.
Pozdrowienia z